Hej, cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj zmarła Aikana, która dzisiaj, już dawno, podobno pięć miesięcy temu wstała z grobu. I jest ze mną mój towarzysz.
Bonjour, to ja, xEaglak.
Jedyna osoba, z której wyciągam content na tym kanale. <laughs> Będę wyciągać, bo to pierwszy film.
Tak, to znaczy co? To, tak, to ja, to ja.
<laughs> Tak. Y powiem wam dzisiaj wszystkie update'y na moim kanale, co się działo, dlaczego nie nagrywałam. Będę się spowiadała.
O mój Boże, spowiedź?
Będę, prawda? No, spowiedź. Co ty myślałeś?
Niemożliwe.
Tak, spowiedź. Okej. Okay. Dzisiaj gramy w Blicy. Y, to, moja, to była moja jedna z ulubionych gier w Minecrafcie, odkąd byłam dosyć mała i grałam w Minecrafta. No bo klocki edukują, klocki to życie.
Dokładnie, stawiaj klocki, a będziesz znał twierdzenie Pitagorasa.
<laughs> No właśnie. Okej, jesteśmy na arenie. Um, dużo, dużo słów i w ogóle tekstów ściągam od Iglaka, Kamila, który jest gdzieś tu w tłumie.
Wiem, zauważyłem.
<laughs> Y, ogólnie to powiem tak, ja i P V P nie jesteśmy zbyt przyjacielami, ale witaj mój teammate. Dzień dobry.
Mówi się przyjaciółmi.
Jesteśmy przyjaciółmi, dokładnie. Ja uciekam, nie wiem, jak ty, ty, ty tam giń. Ja uciekam.
Walić strach. Let's go!
Do widzenia.
Dobra, mam wędkę, mam wędkę, jestem koksem P V P jeden, dwa, trzy, cztery, Maciuś.
Proszę nie przegraj tego.
Uciekam.
Potrzebuję kontentu na kanał. Wiesz co, no dobrze robisz. Albo nie. Nie, nie, nie.
Odsuń się, obywatelu Hypixela.
Ała! Jezu, szybko.
Wszystko okej?
No nie! No, no naprawdę.
Boże, wciąż mnie goni, wciąż mnie goni.
Żyję. Żyję, ale mam dwa, jedno, dwa i pół serduszka. To jest straszne. I mi...
Nie!
Żyjesz?
<laughs> Nie, gonią mnie dwa Maciusie.
Proszę powiedz mi.
Proszę pomocy.
Okej, ja żyję i nie mam nic, kompletnie nic. Schowam.
Zgubiłem ich.
Schowam tylko kopas. O, do...
Jest!
Jezu. Nie, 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 nie.
Zgubiłem ich.
O Jezu, a ja uciekam od wszystkich. Ja nie mam żadnej skrzynki, Jezu. Taka gra.
O mój Boże, są moje rzeczy.
O, o, o wow, o, o Boże. E, je... <laughs>
Ile leveli on ma? Co? Ile?
Jezu, ale się wystraszyłam.
Wiesz, ile on ma leveli?
Kto to jest?
Wiesz, ile on ma leveli?
No, ile?
Prawie czterysta.
O, już. Um, <laughs> o Jezu.
Chłop siedzi na Hypixelu od urodzenia się, co jest?
<laughs> Kamil, dwa i...
On się wychował na Hypixelu.
Jest!
Ja nie żyję.
Okej, ja go zgubiłem. Spektuj mnie, spektuj mnie. Pokaż to na kamerze.
Skrzynka, masz... Y, nie, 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 wróć się, wróć się, wróć się.
Maniek, to się kameruje.
Masz tam skrzynkę w drzewie.
Wiem, wiem, wiem. Jest jedzenie.
Nie, nie, ale jeszcze tu, do góry. Idź pod tą górę. Tu. O, o. I tutaj w tym dębie. Tu, no. Nie, nie, nie. Wróć się. O, y, idź prosto, prosto. O, właśnie.
Mam, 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 mam. Dzięki. Dzięki.
Nielegalnie mu pomagam.
<laughs> Hypixel, please no ban. I have family.
No właśnie, to jest rodzina.
I have family and dog and cat.
My jesteśmy rodziną.
Nie, nieprawda.
To dla kontentu. Proszę za mną nie zamykać drzwi.
Bo?
Jezu, nienawidzę być duchem, dziękuję.
Czasami człowiek musi sobie zadać pytanie. Bo?
Nie ma jak to nagrywać twojego teammate'a.
Maniek, to się kameruje.
<laughs> O Jezu, montaż to będzie strach.
I dlaczego? I ty się dziwisz, że moje filmy wychodzą co miesiąc?
<laughs> Um, myślę, że ja po prostu nagram kolejną arenę, więc widzimy się na kolejnej rundzie. Jesteśmy na kolejnej arenie. Um, mam nadzieję, że tym razem już nie zginę. Mam przynajmniej taką nadzieję. Nie widzę cię. <gasps> Jesteś tu. Dobrze.
O mój Boże!
Skrzynka. O nie, co ja klikam?
Uga, buga, buga!
Jezu, ale jestem głupia. Jezu, biegnij, biegnij, biegnij.
Co mam tylko wędkę i spodnie? Mam dokładnie to samo, co wcześniej.
Y, y, ja mam, ja mam koszulkę i mięso i pszenicę. Kolejna skrzynka. <gasps> Jezu, mam broń.
Ja też.
Dobra, mam broń. Będę lała.
Potrzebuję narzędzia do siania zniszczenia.
Spadaj, spadaj. Nie, naprawdę. Naprawdę.
Ile? A! A!
Naprawdę.
Turururu, tu, turu, turururu, turururu. Dziękuję za knockback, kolego. S?
Naprawdę. I kolejny początek rundy, ja już zginę, naprawdę.
S, S, S?
Ale to jest przykre.
Poczekam, aż dostanę kita.
On się chyba zdąży zarąbać.
Chociaż te dzieci prędzej mnie chyba zgubią. Za pięć sekund kity.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Git.
Bonjour!
O, zgadnął.
S! Ha! Nagrywasz to?
Tak.
Dziękuję.
Patrz jaki koks, widzicie to? To jest koks. Idzie. Ale koks. Dobra.
Widziałem chyba osoba.
O, y, widziałeś osobę, która siedzi w skrzynce?
Tak?
Z budynku. Poczekaj. Tak. Y, dobra, będę się kierowała tobą.
Ty epic gift.
Czy chcesz ją zabić?
E, tak. O, kolego!
No to idź teraz, idź teraz w pra- A, dobra. Znalazłeś sobie innego przyjaciela.
Bonjour.
Okej, idź teraz prosto. Y, ciągle prosto. Mm, I on powinien być... E, do góry jest skrzynka. E, wejdź po tym budynku, co teraz... O właśnie, do góry jest skrzynka. Um. Teraz nie wiem, czy on już nie uciekł. Y, nie, nie uciekł. A nie, dobra, uciekł. Y, y, w... Już ci szukam przeciwnika.
Dobra, ale ja mam set ogarnięty. Uh.
Nie ma chyba żadnego przeciwnika w twoim rejonie, ale masz y, na drzewie, na, wszędzie tutaj masz skrzynki. Tu jest ogólnie tyle skrzynek, słuchaj.
Ale fajnie.
Y, no.
Ty, no mięso ktoś mi zostawił. Jaka miła osoba.
Dąż.
Chyba widziałem przeciwnika i czy jestem z tego zadowolony? Oczywiście, że nie.
<laughs> Y, to znowu jest cicho, więc widzimy się na kolejnej rundzie. <laughs> Okej, ja proponuję uciekać. To jest to, co ja preferuję. Ja preferuję uciekanie.
A ja preferuję wojnę.
Y, w, I to jest to, w czym się najbardziej różnimy.
Mam broni. No kurde, chłop mnie sobie wziął na cel.
Y, Okej.
Aikana, biegnę do ciebie. Nie zdziw się, jeżeli to przyjdzie maniak z siekierą.
Okay. Okej. Chodź, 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 chodź. Szybko. Szybko.
Goni nas, goni nas, goni nas, goni nas.
Bierz te skrzynki.
Mam siekierkę, mam siekierkę.
Ja też!
Biego, biego, biego.
A, nie umiem walczyć.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Kolejny.
No właśnie też biję.
Bi- biję się z nim, biję się z nim.
Ja, te, ja też biję typa. Jak?
Zabiłem?
Żałuję to, co zrobiłam. Teraz zginę marnie.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Widzę cię, widzę cię, widzę cię. I will avenge you!
Okej, nagrywałaś. Ej, ale ja waliłam tego gościa i nie wiem jak, a on w ogóle nic nie obrażał.
Hmm, to dziwne.
Może dlatego, że miał zbroję.
Okej. Okay. Uh. Już trzy kile.
No. A my się widzimy na kolejnej rundzie, kiedy znowu nie będę ginęła.
Tak jak widzieliście, dzisiejsza gra mnie um, y, tak, zabiła z powrotem i mi nie sprzyja. Y, więc dzieci, nie grajcie w to. <laughs> Y, po drugie, raz Kamil wygrał, więc dzisiaj Kamil raz wygrał, więc no. Ja, <laughs> ja mm, au revoir.
Au revoir.
Au revoir.